Kolejny dzień i kolejne nowości ze świata Ninjago. Dosłownie przed chwilą dostaliśmy dokładny opis 13 odcinka, który sobie dzisiaj omówimy. Jeśli chcecie być na bieżąco z newsami i ciekawostkami ze świata Ninjago, to możecie zasubskrybować kanał. No a teraz lecimy! Wildfire i Kai ledwo omijają kolejną przeszkodę na swojej drodze. Pomimo zderzenia ich osobowości, w końcu docierają do Wildness. Smoczy rdzeń jest jednak opętany, otoczony przez przypływy lawy, które zmuszają ninja do posprzątania bałaganu, jaki stworzyła Wildfire, kiedy tu mieszkała. W międzyczasie Zane potrzebuje części do zbadania bramy teleportacyjnej klasztoru i podąża za panem Frohikim do rozdroża, gdzie organizowane są obchody Dnia Zane'a. Brzmi to ciekawie, szczególnie końcówka, ale zacznijmy od początku. Wildfire i Kai to jeden z zespołów, który wyruszy po smoczy rdzeń znajdujący się w Wildness. Scenki z tego odcinka mieliśmy na obu zwiastunach, które niedawno wyszły. No i wygląda na to, że zdobycie go nie będzie wcale takie proste, jak się mogło na początku wydawać, ponieważ będzie otoczony, opętany przez jakąś lawę, którą co więcej stworzyła Wildfire. Może nie tyle ona sama ją stworzyła, co bardziej podczas jej treningu, gdy rozwalała wszystko naokoło, to mogła zniszczyć jakąś ścianę od jakiegoś wulkanu, gejzeru, czegoś takiego, no i ta lawa mogła się stamtąd po prostu wylać. A przynajmniej tak mi się wydaje, bo naprawdę nie mam pojęcia, w jaki sposób to może wyglądać. Nie mam pojęcia, jak ta lawa może utrudniać zdobycie tego rdzenia, czy będzie centralnie obok niego, czy w losowych momentach będzie skądś wypływać. No, naprawdę nie mam zielonego pojęcia, tego dowiemy się już 12 października. Druga część opisu mówi nam o tym, że Zane będzie badał te portale między klasztorami i podąży do rozdroża za panem Frohikim, gdzie jak się okaże, organizowane są obchody Dnia Zane'a. No proszę, wygląda na to, że nasz mistrz lodu został celebrytą. Być może Zane'owi będzie tutaj oddawana cześć za to, że poświęcił się w trzecim sezonie w walce z Mrocznym Władcą, a właściwie wtedy to Złotym Władcą. Wydaje mi się, że o to chodzi, bo inaczej to dlaczego miałby być organizowany dzień akurat Zane'a, a nie jakiegoś innego ninja? To ma chyba największy sens, bo nie ma co ukrywać, Zane poświęcił się dla całego Ninjago, a rozdroże jest teraz takim jakby centrum dawnego Ninjago, więc ma to jak najbardziej sens. Czy miałem rację? Przekonamy się w październiku, no a teraz dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Hej!